Cześć wszystkim. Ja nazywam się doktor Górski. Na co dzień zajmuję się cyberbezpieczeństwem, anonimowością i prywatnością. Odpowiadam za bezpieczeństwo i anonimowość Phila Koniecznego. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o hasłach. W prosty sposób przedstawię pojęcie entropii hasła, porozmawiamy o podstawowych błędach podczas używania haseł, a także wyjaśnię, czym jest weryfikacja wieloetapowa i przedstawię dwa przykłady, w jaki sposób możemy użyć jej do zabezpieczenia naszego konta.
Jeżeli interesują Cię kryptowaluty, inwestycje i budowa finansowej niezależności, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek.
Prawidłowa higiena zarządzania hasłami stanowi fundament w zabezpieczeniu Waszych środków, czy to na klasycznych kontach bankowych, czy w świecie kryptowalut. Badania firmy Bitwarden wykazały, że aż osiemdziesiąt pięć procent użytkowników na całym świecie stosuje te same hasła na wielu różnych stronach i usługach online. Taki nawyk jest niezwykle ryzykowny, ponieważ złamanie jednego hasła może dać cyberprzestępcom dostęp do licznych kont, w tym tych, które zawierają wrażliwe informacje osobiste oraz finansowe. Oznacza to, że jedno słabe hasło może prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak kradzież tożsamości, oszustwa finansowe i inne poważne szkody. Złe nawyki związane z hasłami są powszechne. Aż siedemdziesiąt pięć procent ludzi nie stosuje się do zaleceń ekspertów w zakresie zabezpieczenia haseł. Wielu użytkowników wybiera proste i łatwe do odgadnięcia hasła, takie jak jeden, dwa, trzy, cztery, pięć czy password. To stanowi poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa ich danych. Co gorsza, hakerzy mają dostęp do zaawansowanych narzędzi, które mogą złamać nawet najbardziej skomplikowane hasła w ciągu kilku sekund. Wytłumaczę teraz, czym jest entropia hasła. Jak długo może zająć złamanie Twojego hasła metodą brute force w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Brute force to nic innego jak próba ataku na nasz system zabezpieczeń polegająca na próbie odgadnięcia hasła. Metoda ta polega na tym, że stosuje się próbę zalogowania na nasze konto, stosując każdą możliwą kombinację znaków. W początkowej fazie wykorzystuje się listę popularnych lub wcześniej udostępnionych haseł, co przyspiesza proces w porównaniu do próby losowych kombinacji. Ataki te są niezwykle skuteczne, w szczególności kiedy hasła są zbyt krótkie lub niezbyt skomplikowane. Firma Hive Systems co roku publikuje aktualizowaną tabelę, która pokazuje, ile czasu zajmuje złamanie hasła przy użyciu techniki brute force, uwzględniając rosnącą moc obliczeniową komputerów. Z każdym rokiem czas potrzebny na złamanie hasła maleje, co oznacza, że liczba znaków niezbędnych do zachowania bezpieczeństwa stale rośnie. Obecnie nawet hasła składające się z liczb, wielkich i małych liter oraz symboli o długości Od ośmiu do jedenastu znaków są już uznawane za niewystarczająco bezpieczne. W każdym wierszu mamy różną liczbę znaków, czyli w kolumnie po lewej stronie widzicie, jak zmienia się długość hasła. Wynosi ona od czterech do osiemnastu znaków. W kolumnach natomiast mamy różne kombinacje. Pierwsza kolumna to tylko cyfry, druga kolumna to małe litery, trzecia kolumna to kombinacja małych oraz wielkich liter, czwarta kolumna to kombinacja małych, dużych liter oraz cyfr, a ostatnia kolumna przedstawia wyniki dla małych, wielkich liter, cyfr oraz znaków specjalnych. W ten sposób w lewym górnym rogu mamy najsłabsze hasło, a w prawym dolnym mamy najsilniejsze hasło. Kolorami zaznaczone jest, jak łatwo nasze hasło można złamać. Kolor purpurowy przedstawia hasła, które można złamać natychmiast. Kolorem czerwonym przedstawione są hasła, które można złamać w bardzo łatwy sposób, do roku czasu. Kolorem pomarańczowym zaznaczone są hasła uznawane za umiarkowanie silne. Tak jak widzimy, ich złamanie mierzone jest w latach lub tysiącach lat. Kolorem żółtym zaznaczone są hasła uznawane za silne. Kolorem zielonym zaznaczone są hasła, które uznawane są za takie, których złamać nie można. Tak jak widzimy, hasła skonstruowane jedynie z cyfr można złamać stosunkowo łatwo. Jakie więc są najpopularniejsze błędy podczas używania haseł? Jeśli chodzi o tworzenie haseł, wiele osób nieświadomie popełnia powszechne błędy, które mogą zagrozić ich bezpieczeństwu, a także bezpieczeństwu ich kont online. Aby upewnić się, że nasze hasła są silne i bezpieczne, ważne jest, aby być świadomym tych częstych pułapek i podjąć odpowiednie kroki, aby ich unikać. Pokażę Wam teraz najpopularniejsze błędy, jakie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób popełnia podczas używania haseł. Pierwsze. Używanie słabych i przewidywalnych haseł. Jest to jeden z najpopularniejszych błędów, jakie ludzie popełniają i polega na używaniu słabych i przewidywalnych haseł. Unikaj stosowania łatwo zgadywalnych informacji, takich jak imię, data urodzenia czy sekwencyjne liczby. Używanie słownikowych haseł. Ponowne używanie tego samego hasła. Kiedy używamy tego samego hasła w wielu miejscach, to jeżeli jedno konto zostanie zhakowane, wszystkie pozostałe konta są narażone na atak. Nieaktualizowanie haseł regularnie. Niektórzy wpadają w pułapkę nieregularnej zmiany haseł. Ważne jest, aby okresowo zmieniać nasze hasła, najlepiej od trzech do sześciu miesięcy. Niezabezpieczone przechowywanie haseł. Tylko w tym roku na telefony z Androidem powstało dwieście osiemdziesiąt wirusów, które sprawdzają zdjęcia na naszym telefonie i odczytują hasła zapisane na zdjęciach. Unikajmy zapisywania haseł na karteczkach samoprzylepnych lub robienia im zdjęć i przechowywania ich na naszym telefonie.
Zamiast tego powinniśmy korzystać z menadżera haseł lub przechowywania haseł w innym bezpiecznym formacie. Ostatni błąd, który chciałbym omówić, to ignorowanie uwierzytelnienia dwuskładnikowego. Zabezpieczenie te jest jednym z najskuteczniejszych w sytuacji, kiedy nasze hasło wycieka. Dodajemy dodatkowy krok do procesu logowania, taki jak na przykład kod wysyłany na nasz telefon. Chciałbym się tutaj chwilę zatrzymać i opowiedzieć Wam więcej o weryfikacji wieloetapowej. Weryfikacja wieloetapowa, czyli Multifactor Authentication, jest to metoda uwierzytelnienia. Polega ona na autoryzacji użytkownika i wymaga więcej niż jednego typu weryfikacji. Zapobiega to niepowołanym osobom uzyskaniu dostępu do naszego konta, nawet jeśli zdobędą nazwę użytkownika i hasło. Najpopularniejszym typem uwierzytelnienia wieloskładnikowego jest uwierzytelnienie dwuetapowe, czyli Two-Factor Authentication. Jak to działa w praktyce? Uwierzytelnienie takie wymaga dodatkowych informacji weryfikacyjnych. Użytkownicy nie mogą się zalogować, używając tylko nazwy użytkownika i hasła. Tak jak wspomniałem, wymaga ono od użytkownika podania więcej niż jednego poświadczenia, aby udowodnić ich tożsamość cyfrową. Wyróżnia się pięć podstawowych metod poświadczenia. Są to tak zwane faktory lub po polsku możemy powiedzieć czynniki. Należą do nich coś, czym jesteśmy, na przykład dane biometryczne, takie jak odcisk palca lub skan naszej twarzy. Coś, co wiemy, na przykład dodatkowe hasło, takie jak kod PIN czy pytanie zabezpieczające. Coś, co posiadasz, na przykład fizyczne urządzenie takie jak telefon komórkowy. Czynnik ten sugeruje, że jeśli posiadamy określony przedmiot, jest mało prawdopodobne, aby haker miał nasz login, hasło oraz ukradł nam fizycznie telefon komórkowy. Do mniej popularnych czynników uwierzytelniających należą również miejsce, na przykład na podstawie naszej fizycznej pozycji. Jesteśmy w stanie zalogować się na dane konto, będąc tylko w określonym pokoju, lub czas, kiedy logować się na dane konto możemy tylko w określonych godzinach. Wymieniliśmy teraz najpopularniejsze czynniki, jakimi możemy autoryzować dostęp do naszego konta. Chciałbym Wam opowiedzieć o jednym, który jest najpowszechniejszy, bardzo prosty w użyciu, ale jednocześnie jest jednym z najskuteczniejszych czynników, jakim możemy zabezpieczyć nasze konta. Mowa tutaj o generatorach kodów T O T P. Zalicza się do nich między innymi znany pewnie części z Was Google Authenticator. T O T P jest to skrót od Time Based One Time Password. Jest to narzędzie lub aplikacja, która generuje jednorazowe hasła oparte na czasie. Aplikacja ta działa jak każda inna aplikacja, którą instalujecie na telefonie. Generuje nam krótkie kody. Zmieniają się one co trzydzieści sekund i są unikalne dla każdego konta oraz urządzenia. Po wygenerowaniu tego klucza nasza aplikacja jest synchronizowana z kontem, do którego chcemy się zalogować. Na podstawie czasu w aplikacji oraz w naszym serwisie, na który próbujemy się zalogować, Generowany jest unikalny kod. Kod ten jest znany tylko w tej aplikacji oraz na naszym koncie. Przy każdym logowaniu na nowym urządzeniu musimy podać login, hasło oraz ten unikalny kod. Jeżeli haker pozna nasz login i hasło, bez tego kodu nie jest w stanie zalogować się do danego konta. Oczywiście zamiast tych kodów możemy również użyć na przykład S M S-ów. Natomiast przewaga generatorów kodów nad S M S-ami jest taka, że nie są one przesyłane przez sieć komórkową, która może być podatna na ataki, na przykład przechwytywanie S M S-ów. Dodatkowo mamy tutaj prostotę i uniwersalność. Generatory te są dostępne na wiele typów urządzeń, na przykład iPhony lub telefony z Androidem. Najpopularniejszym generatorem kodów jest aplikacja Google Authenticator. Pozwala ona znacząco zwiększyć bezpieczeństwo kont online. Korzystając z niej, użytkownik oprócz standardowego hasła musi podać kod weryfikacyjny, który jest generowany z tej aplikacji. Podsumowując, dlaczego warto używać uwierzytelnienia dwuskładnikowego i aplikacji do generowania kodów typu Google Authenticator. Zwiększamy bezpieczeństwo naszego konta. Uwierzytelnienie dwuskładnikowe zmniejsza ryzyko włamania, nawet jeżeli nasze hasło zostanie przejęte. Prostota użytkowania. Kody generowane przez aplikację są łatwe do wprowadzenia i szybko dostępne na urządzeniu mobilnym. Bezpieczeństwo offline. Kody działają niezależnie od połączenia z internetem, co czyni je bezpieczniejszymi niż na przykład S M S-y, które mogą być przechwycone. Elementy te stanowią skuteczny sposób na zwiększenie bezpieczeństwa kont online, chroniąc przed dostępem osób nieupoważnionych, nawet w przypadku wycieku haseł. Pokażemy teraz, w jaki sposób możemy użyć aplikacji Google Authenticator do zabezpieczenia konta mailowego oraz konta na Facebooku. Przejdziemy sobie teraz do praktycznej części lekcji i pokażemy, w jaki sposób włączyć uwierzytelnienie wieloskładnikowe na koncie Proton Maila. Logujemy się więc naszymi danymi na nasze konto Protona. Pamiętajcie proszę, że jeżeli konto to miało być anonimowe, to niestety zwiększenie bezpieczeństwa powoduje minimalne zmniejszenie anonimowości, ponieważ dodajemy do konta kolejne informacje. Natomiast Proton i tak jest bardzo anonimowym mailem i tak nie przetwarza naszych danych w celach reklamowych, więc decyzja należy do Was, natomiast zwiększenie bezpieczeństwa zawsze jest w cenie. Ok, mamy nasze konto. W prawym górnym rogu klikamy na nasz login i przechodzimy w ustawienia. Następnie przechodzimy w konto i hasło. Po lewej stronie macie panel, mamy konto i hasło. Następnie mamy uwierzytelnienie dwustopniowe. Dodaj dodatkową warstwę bezpieczeństwa do, do swojego konta. Ustaw uwierzytelnienie dwustopniowe podczas logowania się do konta. Klikamy więc aplikacja uwierzytelniająca i podajemy nasze hasło. I klikamy uwierzytelnij.
Mamy możliwość i informację. Ten kreator umożliwi włączenie uwierzytelniania dwustopniowego dwa F A na koncie Proton. Ta funkcja poprawi bezpieczeństwo Twojego konta Proton, dlatego zalecamy włączenie tej opcji. Jeśli nigdy nie korzystałeś z uwierzytelnienia dwustopniowego, zdecydowanie zalecamy wcześniejsze zapoznanie się z przewodnikiem. Ja ten przewodnik Wam uruchomię, żebyście również mogli się z nim zapoznać. Macie tutaj wszystkie informacje, natomiast nie musicie go przerabiać. Wydaje mi się, że to, co przekazałem w lekcji, powinno być wystarczające, więc wracamy, klikamy dalej. Następnie za pomocą aplikacji uwierzytelniającej, na przykład Google Authenticator, skanujemy ten obrazek. Po zeskanowaniu kodu w Google Authenticatorze dostajecie kolejną sekcję, tak jak macie tam giełdy ceksowe, na przykład Binance'a. Teraz Wam się pojawia kolejna sekcja z napisem Proton dwukropek i nazwą Waszego maila. Klikamy dalej i wpisujemy kod uwierzytelniający. I następnie klikamy wyślij. Mamy tutaj ważne informacje. Musimy zapisać kody odzyskiwania. W przeciwnym razie w przypadku zgubienia urządzenia z przypisanym uwierzytelnieniem dwustopniowym możemy trwale stracić dostęp do naszego konta. Najlepiej te kody pobrać, zapisać na pendrive'ie lub zapisać na kartce. Zapisujemy więc, umieszczamy na pendrive'ie lub zapisujemy na kartce. Jeżeli korzystacie z Google Authenticatora z zalogowanym dostępem do Google'a i synchronizacją, to zgubienie telefonu powoduje, że jeżeli odzyskacie dostęp do waszego konta Google'owego, to również odzyskacie dostęp do aplikacji uwierzytelniającej. Klikamy zamknij. Mamy teraz włączone uwierzytelnienie dwustopniowe. Multifactor Authentication jest aktualnie wymuszane na topowych giełdach ceksowych oraz dla wszystkich poważnych serwisów i portali, którym naprawdę zależy na bezpieczeństwie swoich użytkowników. Natomiast nadal nie jest wymuszany na Facebooku i nie ma miesiąca, żebym nie słyszał, że czyjeś konto zostało zhakowane, konto facebookowe. W związku z tym pokażemy sobie, jak ustawić Multifactor Authentication również na Facebooku. Jeszcze, żeby Wam uświadomić, że problem jest naprawdę duży, zgłosił się do mnie dwa tygodnie temu znajomy, którego konto firmowe zostało właśnie zhakowane, facebookowe. Zaczął on, haker zaczął z tego konta pisać do znajomych z prośbą o blik. Zdania były tak poprawnie formułowane, że albo było to robione za pomocą faktycznie tłumaczenia były robione za pomocą czata G P T, albo pisał je Polak. Natomiast kilka osób dało się złapać na tego typu hak. Więc proszę Was, bądźcie ostrożni i Jeżeli nie usunęliście Facebooka, nadal go macie, to ustawcie proszę właśnie minimum dodatkowy faktor do autentykacji. Dobra, mamy nasze konto facebookowe. W prawym górnym rogu klikamy na konto, ustawienia i prywatność. Mamy po lewo centrum kont Meta. Klikamy w centrum kont Meta i przechodzimy do hasło i zabezpieczenia. Następnie mamy sekcję uwierzytelnienie dwuskładnikowe. Pod zmień hasło, a nad zapisane dane logowania. Klikamy w uwierzytelnienie dwuskładnikowe i klikamy na konto, dla którego chcemy ustawić uwierzytelnienie dwuskładnikowe. Chwilę to trwa. Musimy potwierdzić, że chcemy dokonać tych zmian za pomocą kodu wysłanego na maila. Na maila, który jest powiązany z naszym Facebookiem, wchodzimy. Powinno to zająć do minuty czasu. Przeklejamy kod i klikamy kontynuuj. Wybierzmy sobie metodę, która najbardziej nam pasuje. Ja Wam pokażę, jak to zrobić za pomocą aplikacji uwierzytelniającej, więc zostawiamy domyślnie, klikamy dalej. Uruchamiamy na przykład Google Authenticator. W prawym dolnym rogu aplikacji Google Authenticator klikamy na plusik. Zeskanuj kod Q R, skanujemy. Pojawia nam się na samym końcu sekcja z napisem Facebook, dwukropek I D i naszym I D użytkownika. Klikamy dalej, wprowadzamy kod, który aktualnie jest wyświetlany i klikamy dalej. Uwierzytelnienie dwuskładnikowe jest włączone. Klikamy gotowe. Metoda zabezpieczeń z aplikacją uwierzytelniającą jest włączona. W tym momencie, jeżeli haker przejąłby wasz login i hasło, to macie dodatkowe zabezpieczenie, że bez tego kodu z waszego telefonu lub przechwycenia sesji, czyli na przykład dostania się fizycznie do waszego telefonu lub komputera, na którym jesteście zalogowani na Facebooka, nie uda mu się uzyskać dostępu do konta. Bardzo minimalizujemy szansę włamania na nasz sprzęt.